Bo miejscem składania Najświętszej Ofiary Mszy Świętej nie są katakumby, nie są domy prywatne wiernych, jest Kościół. Więc dobra wiadomość, jak wczoraj byliśmy się z Panem pomodlić pod kościołem, koło południa było, czy już później było? Nie, na południe byliśmy. To roboty szły na ten sposób, że nawet ktoś, kto, kto słuchał, jak tam się modliliśmy, pytał mnie, jak tam wytrzymałem, bo tam taki hałas, bo ja go nawet nie słyszałem. Należy się cieszyć. Salezjanie, chcąc czy nie chcąc, wiedząc czy nie wiedząc, coś tam w kościele remontują, zbijają posadzkę, jest pewnie robiona ta izolacja jakoś domu, otynkowanie. Daj Boże, że to wszystko robią, przygotowując kościół pod składanie tam Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim i usprzątnięcie stamtąd posoborowego stołka, bluźnierstwa przeciw Bogu, stołu przeciw ołtarzowi. No i że to wszystko jak się dokona, to będą ci, którzy jakimś tam sumptem będą wiedzieć, coś nam powiedzą, bo my dopóki nie będziemy wiedzieć, że nie rozdają komunii tak jak, jak to czynią, dopóki nie będziemy wiedzieć, że poczynili ekspiację za rozdawane komunie na stojąco i do rąk, to ja przynajmniej do tego miejsca, cokolwiek by tam nie zrobili, wchodzić nie będę.